Witam, Alank dwa z tej strony, a to jest kolejny odcinek naszego Let's Playa z gry Tropico. Jak wyglądamy z ludźmi wyedukowanymi? Głównie o to mi chodzi, ludzie. Edukacja, moi drodzy, gdzie jest edukacja? Chodzi mi o edukację, edukację, mieszkańcy, edukacja. Uuu, mam ludzi po uniwersytecie, których kupiłem. Czemu nie pracują jako rolnicy? Boże, tragedia. Nie, ten jest emerytem, ale to jest rolnik, dlaczego? Dużo ludzi po szkole średniej, to jest dobra wiadomość, nie wszystkich kupiłem. Ale chyba najwyższa pora zacząć.
Minęło już dwadzieścia lat od dnia, w którym objąłeś urząd, mój prezydent, mój prezydent.
Dobrze. Zbudujmy to miasteczko naukowo-studenckie.
Ludzie cierpią z braku opieki medycznej.
Może jeszcze katedrę im zbuduję potem. Potem. Mm, z opieki zdrowotnej nie będę budował szpitala, wystarczy, wystarczy mi spokojnie klinika. Więc wiecie, odpowiedniej ilości klinik wystarczają, więc jeszcze klinika. Pójdzie tak najszybciej, chcesz mieć to z głowy. To nieważne, nie będę zmieniał priorytetu budowy, bo już coś się stanie głupiego. Jeżeli moi ludzie będą głodować, to się bardzo źle skończy, więc w tym miejscu nie ma co uprawiać tak naprawdę. Więc parę farm nie zaszkodzi. Taka nowa budowa. Wszędzie trwa budowa, tak? Dobrze. Bloki są poobsadzane, ale mam... Ja mam trzystu ludzi, jakie mam wszystkich teraz... Tragedia. Dobra, będę potrzebował kolejnego biura projektowego. Bo już nie nadążam z budowaniem tych rzeczy, które mam do budowy. I będę potrzebował mieszkań, jakichkolwiek mieszkań dla moich ludzi. Do roboty, jak będziecie mogli zacząć budować mi więcej bloków. A w międzyczasie chciałbym mieć także na przykład posterunek policji. Był plan.
Proszę, tego nie można tutaj zbudować.
Gdzie się zmieści? No dalej. Ludzie zaczynają się uczyć, to jest dobra wiadomość. Tak, ludzie, którzy na uniwersytecie dostali więcej kasy. No i doskonale, teraz potrzebuję ściągnąć jakiegoś kogoś, kto będzie uczył. Boże, cena jest straszna.
W sumie to, jako że uniwersytet jest kluczowym miejscem, który wydaje nowych ludzi, to macie trochę lepszą płacę. No, powiedzcie mi, czy tutaj są ludzie, którzy są rolnikami, mają na to kasę? Mieszkanie musi kosztować jedną trzecią ich pensji. Jedna trzecia pensji rolnika to będzie za dwa albo trzy, zależy jak zaokrąglę, ja zgaduję, że dwa. Dlaczego rolników na to stać? Budowniczych. Nieważne. Apartamenty mają być dla, dla tych, których na to stać. Nie dla biedoty. Tylko ludzi średnim wykształceniem, którzy dobrze zarabiają. To mogę dać, ale piętnaście nie, bo to będzie jedna trzecia. Hej, jed... Nie będą płacić czynszu większego niż jedna trzecia ich miesięcznej pensji, nieważne. To jest więcej niż zarabia ktokolwiek poza najwyżej wykształconymi. No tak, to nie przeszkadza. No dobrze. No dobrze. To wszystko wymaga prądu, prawda? Yy, elektryczność jest dziełem szatana. A nie, moment, nie jestem religijny w tej rozgrywce. Dammit. Czy puby są przepełnione? Zwykle są. Nie, dobra. Jakiekolwiek tanie domy. Proszę, baraki. Byle się pozbyć tych lepianek przeklętych, to jest wszystko. Ludzie mieszkają w tych beznadziejnych lepiankach.
Proszę, proszę, tego nie można tutaj zbudować. Proszę, tego nie można tutaj zbudować.
Standard życia jest zerowy w tym miejscu. Nie wiem do bloku, ale...
Prezydente, twój lud głoduje.
Znowu
Zwiększ produkcję żywności i to szybko.
robię co mogę, tak? Jak wygląda... Nie, nie, chodziło mi o zadowolenie. Wylicz zadowolenie. Zadowolenie się utrzymuje na podobnym poziomie cały czas. To zła wiadomość. Tendencja spadkowa występuje. No, muszę dbać o arsenał, żeby udobruchać generałów, którzy są dupkami. Przepraszam za język. Budujcie mi to arsenał, niech się cieszą chłopaki. Jakość zakwaterowania dwadzieścia siedem. No w bloku jest lepsza, ale i tak w tych lepiankach to jest sześć, tak?
Prezydente, część obywateli może żądać, aby w przyszłym roku odbyły się wybory.
Ale jeszcze ten problem, jeśli chodzi o mnie. Mówicie wybory? Osobiście je rozpiszę.
Uważaj to za zrobione, mój prezydente.
Jak sobie życzysz?
Mardi Grasu, proszę. Nie stać mnie na masową obniżkę podatków, prawda? Wynik godności mi nie pasuje. Obniżka podatków czterdzieści osiem tysięcy dwieście. No jest. Będę oszczędzić więcej kasy. Więc to wszystko sprzedam, to i tak nie będzie. Uuu, dwanaście, dwanaście ton. Jeżeli będzie coś dobrego, to może będziemy akurat stać na obniżenie podatków raz. Kiedy ludzie przestali narzekać. No dalej, ludzie będziecie szczęśliwi, kiedy każdy tropikanin dostanie kasę. Prawda? Rebelianci? Jak? Kto? Jakim cudem rebelianci są gdziekolwiek? To przerażająca idea. No dalej, mogę obniżyć podatki i dawać. Tylko trochę kasy mi potrzeba. Tutaj są cztery tony, to jest dwanaście ton. No dalej, poka-, pochwalcie się. Kasa. czterdzieści trzy tysiące. No czterdzieści osiem tysięcy, żeby to... To teraz już pięćdziesiąt, no ale dalej. No, nie dam rady. Przegram wybory. Paskudny koniec dla kogoś takiego jak ja. Well, el presidente, teraz będzie trzeba się wykazać innymi zdolnościami. Nie. Postanowiłem wygrać w uczciwej walce. Ha, uczciwej. Dalej. Kasa. Brakuje mi dwa tysiące, żeby to zrobić.
Prezydente, twoje plany były magnifico. Niestety ci durni tropikanie nie rozpoznaliby prawdziwego geniuszu, nawet gdyby spadł z nieba i uderzył ich w głowę.
Hmm.
Być może znajdzie się jakaś inna wyspa, która doceni twój prawdziwy talent.
Albo i nie. Chyba tyle. Był z wami Alank dwa, to jest nasz zarąbisty let's play z gry Tropico. Do zobaczenia w innych moich seriach. Hej! Klimatyczne wyjście!